No hej, z tej strony Olopomidoro. No i widzę dzisiaj, jako iż wróciłem do tej giereczki, no musiało się mi coś szczęśliwego przytrafić i udało mi się coś ciekawego dropnąć. Więc zanim to oczywiście, widzowie, zanim zobaczycie ten drop, strzelcie tę łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie na Discorda Big Badoonga, pierwszy link w opisie, ponieważ tam za niedługo wypuszczam swoją własną giereczkę i prawdopodobnie z niej też będę nagrywał content na tym kanale, więc jeżeli chcecie tam zobaczyć, to wbijajcie, no bo oczywiście gra za niedługo będzie wychodzić, planujemy wydać ją pod koniec lutego albo na początku marca i ogólnie, widzowie, udało mi się dropnąć Toxic Secreta, który daje 6.8 SX, więc jest to duża ilość, tym bardziej, że ja pety miałem, które miały dosłownie, no nie wiem, którego ja tu peta miałem, no 80, nie, one dawały chyba nawet mniej niż Mythicale, lub dwie, nie, one chyba dawały 200 QN, te najlepsze, które ja miałem, a tyle daje Eternal, więc no widzowie, jeśli chodzi o to, no to jak sami widzicie, udało mi się coś ciekawego dropnąć. No i po tych 30 miesiącach, 30 miesiącach, 30 dniach oczywiście zawsze jest szczęście. Więc dobra, wejdźmy sobie z tego trade'a. Ogólnie to widzowie, ja sobie tu dalej grinduję. Powiem wam tak, myślałem, że o wiele szybciej się będzie farmić, jak się ma takiego Secreta Toxic, ale zobaczcie, ile ja mam serduszek, a ile ja jeszcze potrzebuję tutaj na to. Myślę, że jak nockę zostawię, no to uda mi się coś tutaj odblokować. Ja na pewno chcę odblokować sobie tutaj title, hoverboarda, buffa i special peta, aby mieć po prostu coś właśnie po tym evencie. Mamy tutaj jeszcze oczywiście Lovely Wheela, którym chyba nie będziemy kręcić, no bo nie dam rady zbierać jakiegoś dobrego teamu w 3 dni, bo za 3 dni jest admin abuse, za 3 dni jest update, kiedy wy to oglądacie, to już za 2 dni. No i to oczywiście też topki, no topki widzowie się kończą za te 3 dni i 12 minut dla mnie. Nie ma chyba tutaj niestety tego klanu, w którym ja jestem, ale to jest nic dziwnego, no bo u mnie w klanie nie ma zbytnio dużo osób. A jeżeli jakiś klan w ogóle chce mnie przyjąć, to piszcie na Discordzie. Jeżeli macie jakiś klan lub jeżeli macie kogoś znajomego z klanu, chętnie wbiję. Na razie mam 20 O, ale powiem wam tak, no jeżeli bym założył sobie ten team, który mam otóż w tym miejscu, no to myślę, żeby było o wiele, o wiele łatwiej wbić. No wy sami zobaczcie, na klika w tej chwili mam, zobaczmy, na klika widzę mam 13 SXD, tak, SXD, więc mocna waluta, ale jak już sobie założę te procentowe pety, to już mam 35 SXD, więc jest to w miarę dobra ilość. Siemka widzowie, nagrywam tą część troszkę po nagraniu tego odcinka, około parę godzin, jest godzina 23 w tym momencie. No i udało mi się <laughs> dropnąć Divina. Tak, udało mi się dropnąć Divina, czyli coś dosłownie rzadszego niż, jak sami widzicie, Toxic, no bo jest ich troszkę mniej, ale no dobra, widzę, no to jest chyba fart. Fart, że pierwszy dzień od powrotu takie rzeczy mi dropią. Możecie w ogóle dać znać w komentarzu, co wam udało się dropnąć, a ja już was zapraszam do dalszego oglądania odcinka, no bo nie chcę tu przedłużać, po prostu udało mi się dropnąć jeszcze Divina, jak sami widzicie, jeszcze tutaj Galaxy jest, tutaj parę toksików, więc szczerze mój team się coraz i to coraz to bardziej poprawia, więc zapraszam was do dalszego oglądania. No i przy okazji, widzowie, jestem po całej nocy otwierania jajek, no i chcę wam pokazać, co udało mi się dropnąć przez tą całą nockę, bo tutaj też, widzowie, miałem mega farta, lecz nie jest to taki fart jak z tym Toxic Secretem, to i tak mimo wszystko udało mi się dropnąć drugiego Divina już, więc no jest to jakieś tam szczęście. No i Golden Secreta, czy coś jeszcze? Chyba nie, bo mnie zdążyło tutaj wywalić. Ale przy okazji możemy sobie oczywiście przerobić wszystkie pety. W ogóle Gold Eternali mam więcej niż zwykłych. Coś tu musi być nie tak z tymi procentami. A ja na przykład zobaczę sobie, czekajcie. Multiple, zobaczmy, 30% mam na goldy. Okej, no dobra, to nie jest wcale tak źle. No dobra, przeróbmy sobie oczywiście z toksików. A nie, dobra, nieważne, źle spojrzałem chyba w takim razie, bo mam tylko ich 13, a tamtych miałem z 20 coś. No ale dobra, przeróbmy sobie oczywiście tutaj, no i teraz Galaxy. Czy mi się w ogóle opłaca robić Galaxy? Chyba nie, nie opyla mi się robić właśnie Galaxy Eternala, bo na tyle dobrego teamu jeszcze niestety nie mam, ale mimo wszystko, jak na jeden dzień, jak na to, że dosłownie wczoraj wróciłem do tej giereczki, no to już team jest mocny. Team jest mocny i myślę, że tutaj no na pewno nie topka, ale no uda mi się wrócić jakoś bardzo. No bo co, no mamy Golden Secreta, mamy tutaj dwa Diviny, no i mamy oczywiście Toxic Secreta, więc taki drop mniej więcej tutaj miałem. Widzowie, bo ja tam ogólnie nagrywałem ten odcinek dalej, co nie? Ten, gdzie był Toxic Secret, ale no tam chyba nic ciekawego nie było, dlatego po prostu tutaj sobie go dogramy do końca. W ogóle nie wiem, co to jest, widzę. Secret Heart, co to daje? Okej, Dice Valut i Divine Aura Dice. No te Secret Hearty nie są zbyt dobre, ale mimo tego, że one dropią mi po prostu z nocki, więc mere spoko, możemy sobie tu jeszcze właśnie przekraftować te oczywiście serduszka, żeby zobaczyć, co oczywiście mi z serduszek dropnie. Pyk, pyk, space, jeszcze tutaj mi zostały jakieś inne, co to są w ogóle? Dice Hearty, okej, tutaj mamy totemy chyba, seedsy, no i oczywiście mamy Insane. Dobra, zobaczymy. Lecimy sobie od boostów, czy jakiś ciekawy boost nam dropnie, nie mam pojęcia, bo ja w to klikam i nic się nie dzieje. Okej, żaden nam się nie pojawił na prawo. Tutaj tak samo, dobra, weźmy sobie po prostu use all. Tutaj też use all. Serio nic się nie pojawiło? O, pojawiły się te Space Coiny, bo one są też innej rzadkości. A mi się od Exclusive chyba tutaj, nie, od jakiegoś tam Eternal chyba wyświetla się o w tym oto miejscu. Tutaj też niestety nic, seedsów też chyba nic. Gdzie są w ogóle seedsy? Tu są seedsy, ale dobra, w miarę spoko też dropło.
bo tamte są chyba tylko z tego. No i jeszcze Insane. Z Insane też nic ciekawego, bo mi się tutaj nie wyświetliło niestety. W ogóle, ej, seedboxy są. Od kiedy są seedboxy w tej grze? Dobra, dopiero teraz się skapłem, że istnieje takie coś jak seedboxy, widzowie. Serio, nie miałem zielonego pojęcia, że takie coś istnieje. Jeszcze możemy sobie dice'y pootwierać, w sensie tutaj dice boxy i te inne. No i zaraz sobie zrobimy opening aury, bo ogólnie udało mi się dropnąć, nie wiem, czy to będzie w odcinku, bo to już mówiłem. Udało mi się dropnąć aurę 1 na 2,5 miliarda chyba. Nebula, niestety ona nie jest lepsza niż ta, którą teraz używam, lecz mimo wszystko spoczko. Mimo wszystko spoko, udało mi się dropnąć jakąś tam aurę, która jest coś tam jeszcze warta. Możliwe, że z 500 tokenów czy coś takiego. No bo patrzcie, widzę, gdzie to tutaj jest. Gdzie to tutaj jest? Gdzie są aury? Tu były aury. Udało mi się dropnąć otóż tą aurę, więc w miarę spoko. No i mam oczywiście tą dalej z petroglyphem, więc myślę, że ona na pewno jest lepsza. No aury też mam w cholerę, szczerze, ale no nie chce mi się ich przerabiać. Musieliby zrobić jakiś craft all czy coś, a tam trzeba zaznaczać. No chyba, że już zrobili. Możemy sobie to zobaczyć, czy w tym czasie, kiedy tutaj... Nie, nie zrobili dalej. A nie, jest select all! Ej, dobra, to teraz się w miarę spoko to będzie przerabiać. No ale mimo wszystko ja tego na razie nie potrzebuję. Dlatego widzowie, no co ja tu jeszcze mogę zrobić? A, opening dice'ów, zapomniałem, widzę, opening dice'ów tutaj można sobie zrobić, tylko na ile nam starczy? Na mało nam starczy, na mało nam starczy, możemy sobie Royal oczywiście zrobić tysiaka, tutaj możemy sobie zrobić 70, tutaj możemy sobie zrobić 30, tutaj możemy sobie zrobić 12, tutaj możemy sobie zrobić 6 i możemy dosłownie jednego Galaxy Dice'a, więc no tutaj niestety drop nie jest zbyt dobry. Lecz możemy sobie jeszcze odpalić te Dice Stary, bo one też są w miarę spoko i otworzyć sobie jakiegoś gorszego. Powiedzmy, nie wiem, którego możemy sobie otworzyć. To powiedzmy te możemy sobie otworzyć. No i tutaj jeszcze te możemy sobie otworzyć. Niestety nic. No i lecimy tutaj od dołu chyba. Myślę, że sobie od tych zaczniemy. 25 milionów. Tutaj mamy 10 milionów. Tutaj mamy 25 i tutaj mamy 25, więc no niestety, ale nie oddało. A widzowie, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Taki też troszkę krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodobał, bo udało mi się serio fajne rzeczy dropnąć. W następnym odcinku ogólnie planuję troszkę zainwestować tokenów, ale to myślę, że już w następnym tutaj sezonie bardziej, w sensie sezonie, na następnym update'cie planuję troszkę wrócić, potradować się, bo mam troszkę robuxów. Zarobiłem sobie troszkę robuxów, widzowie. No i też można trochę sobie tutaj powydawać na tokeny. Lecz chyba teraz by było najlepiej, co nie? A nie, już się skończyła ta oferta, gdzie są tańsze. No dobra, to na razie się chyba tego nie będę dokupował. Więc co widzę, mam nadzieję, że ci się spodobał. Jeśli tak, łapkę w górę, subik z dzwonkiem. Trzymajcie się i siema.